Trudno się dziś nie zgodzić ze stwierdzeniem, że marka Harry'ego Pottera i w ogóle franczyza Wizarding World zaczyna wpadać w coraz większe tarapaty. Bo coś kultowego przeistoczyło się w coś budzącego wielkie kontrowersje, coś mega dochodowego przeistoczyło się w coś, co ledwo zarabia na siebie. Dziś w kontekście fantastycznych zwierząt i nie tylko chcę zastanowić się nad tym, czy Harry Potter, czy w ogóle marka Wizarding World ma przed sobą świetlaną przyszłość. Czy w tym ciemnym tunelu na jego końcu znajduje się jakieś światełko? Czy ta franczyza powstanie z kolan, powstanie niczym Feniks z popiołów? Czy też pisana jest jej coraz większa, postępująca porażka, czy też agonia? Zacznijmy od tego, że w zasadzie o problemach całej franczyzy mówi się w, głównie w odniesieniu do serii Fantastyczne zwierzęta. Tak, Fantastyczne zwierzęta. Pierwszy film bardzo dochodowy, ponad osiemset milionów dolarów, czyli bardzo dobry start. Natomiast już ostatni zarobił mniej niż połowę tego. Oczywiście możemy stwierdzić, że świadczy o tym fakt, że ta seria no, ma dość złą prasę i budzi spore kontrowersje ze względu na obsadę ról i obsadę w ogóle ludzi, którzy są zaangażowani w projekt. Bo już pierwszy film miał problemy. Problemy z Johnnym Deppem, który już wtedy był oskarżany przez Amber Heard o stosowanie przemocy domowej. Wówczas to Rowling, która miała jeszcze dobrą prasę, wstawiła się osobiście, personalnie za Deppem i jakoś te głosy troszeczkę przycichły, oczywiście nie wszystkie, bo jednak sporo niezadowolenia nadal dało się słyszeć. W przypadku drugiego filmu nie było już tak kolorowo, bo oskarżenia wobec Johnny'ego Deppa rosły, było ich coraz więcej, natomiast sama Rowling popadła w dużą niełaskę, delikatnie rzecz ujmując, za pośrednictwem wpisów, które zostały uznane za transfobiczne. Wówczas ta autorka również stała się persona non grata i wielu domagało się usunięcia jej ze stanowiska scenarzystki. Wiele osób zbojkotowało film ze względu na Deppa, jak i ze względu na Rowling. W przypadku trzeciego filmu Warner Brothers. Podszedł bardzo ostrożnie, bo zarazem usunął Deppa, jak i troszeczkę zmarginalizował rolę Rowling, czyniąc ją nie główną scenarzystką, a współscenarzystką obok Steve'a Klowsa. Wobec czego już można było powiedzieć, że studio troszkę ugięło się pod presją fanów. Ale dziś to studio również boryka się z wielkimi oskarżeniami tak naprawdę o dwulicowość, bo z jednej strony usuwa Deppa, z drugiej strony marginalizuje Rowling, ale nie reaguje w żaden sposób na poczynania i odpały Ezry Millera, którego no, kartoteka policyjna robi się coraz większa, jak i nie reaguje w żaden sposób na to, że Amber Heard z Johnnym Deppem przegrała, a mimo to nie została usunięta z Aquamana dwa i nadal współpracuje z Warnerem, co budzi szereg kontrowersji. Wobec czego no, można powiedzieć, ta poprawność polityczna i to, co z niej wypływa, rzuciło się cieniem na same Fantastyczne zwierzęta. Z drugiej strony no, też byłoby kłamstwem powiedzieć, że tylko to zabiło tę serię, Bo bądźmy szczerzy, scenariusze do tych filmów nie były najlepsze i Rowling, która zasłynęła z napisania wspaniałego siedmioksięgu o Harrym Potterze, która zasłynęła z wielkiej wyobraźni, z dbałości o szczegóły w przypadku Fantastycznych Zwierząt, najzwyczajniej w świecie dała ciała. Z jednej strony powielając wiele rzeczy z Harry'ego Pottera, wiele rozwiązań, które tam były genialne, a tutaj są już wtórne, a z drugiej strony jednak popisując się raczej wielką niedbałością, jeżeli chodzi o kanon Harry'ego Pottera i wrzucając jakieś wstawki do Fantastycznych Zwierząt, jakieś rzeczy, elementy, które rujnują, dziurawią kanon Harry'ego Pottera, na co wśród fanów generalnie zgody nie ma. A Harry Potter jednak zebrał fanów, którzy są wierni kanonowi i którzy, no, strzegą kanonu jak oka w głowie. Wobec czego tak, Fantastyczne zwierzęta z czegoś bardzo obiecującego stały się serią, która chyli się ku upadkowi. Do dziś nie wiemy w zasadzie, czy powstanie czwarty film. Miało być ich pięć, ale już trzeci zaserwował nam takie lekkie zakończenie. W zasadzie stał się taką, takim kołem ratunkowym dla Warnera, pokazującym, słuchajcie, tutaj już jest koniec, my wcale nie musimy tego czwartego czy piątego filmu zrobić. No trudno się nie zdziwić. Pierwszy film ponad osiemset milionów, drugi ponad sześćset, trzeci zaledwie czterysta. Rosną obawy, że czwarty nawet nie zarobi na swoją produkcję, bo to są jednak filmy kosztujące powiedzmy tam dwieście trzysta milionów dolarów, tak? No przecież każdy chce zarobić. Oczywiście czterysta milionów zielonych to jest kasa, która zadowoliłaby producenta każdego niszowego filmu. Ale nie blockbustera, bo blockbuster jednak celuje w dużo, dużo większe kwoty. Może gdzieś tam w okolicach miliarda, no a na pewno nie czterystu milionów. Wobec czego tak, z Fantastycznymi Zwierzętami sprawa zdaje się być prosta. Wiele kontrowersji zabiło tę serię i niezależnie od tego, czy scenariusz by się poprawił w przypadku kolejnej części, można liczyć się z tym, że jednak bojkot będzie na tyle duży, że niewiele osób pójdzie ten film obejrzeć do kin. Wróżbita Maciej ze mnie żaden, ale generalnie nie wróżę przyszłości Fantastycznych Zwierząt w zbyt kolorowym świetle. Oczywiście rodzi to pytanie, czy w ogóle rozszerzanie franczyzy Harry'ego Pottera ma dziś sens. Wielkim testem z pewnością będzie wydanie gry Dziedzictwo Hogwartu, gry, która już od początku jest zapowiadana jako coś oderwanego od Rowling. Rowling nie ma z tym nic wspólnego. No zobaczcie, kiedyś każdy projekt sygnowany przez Rowling był tym popularniejszy, dziś zdaje się, że to popularności doszukują się twórcy w tych projektach, które trzymają się jednak z daleka, na dystans od kontrowersyjnej pisarki. Ale tak, właśnie, gra już teraz zaliczyła sporo problemów, problemów wizerunkowych, już pokazy były przekładane ze względu na niedobrą prasę. No i też gra nie będzie w pełni miarodajna, bo w zasadzie nie wiadomo, jak to odnieść do filmów i do innego, do innych form rozwoju marki. Natomiast będzie z pewnością jakimś wyznacznikiem do tego, co robić dalej. Zresztą Warner Brothers Nie próżnuje, bo już dziś mówi się o tym, że właściciel studia, główny dyrektor zamierza udać się do J K Rowling na rozmowę o potencjalnych innych kierunkach rozwoju marki, kierunkach niezwiązanych z fantastycznymi zwierzętami, co może jasno sugerować, o co może chodzić. No ale właśnie, o co może chodzić?
Uważam, że dziś coś, na co wielu fanów czeka, czyli na przykład reboot, choćby w formie serialu, nie ma absolutnie racji bytu. Dlaczego? Ano dlatego, że po prostu za dużo tego Harry'ego Pottera ostatnio było. Z drugiej strony ta seria nie jest jakoś wybitnie stara, żeby robić reboot. No i na pewno te kontrowersje toczące się wokół i te niezamknięte sprawy kładą się cieniem na wszelkich nowych projektach. Z drugiej jednak strony w zupełnie innych barwach jawi się na przykład stworzenie czegoś z udziałem głównej starej obsady, czyli Dan, Rupert, Emma, być może inni aktorzy. Bo zauważcie, mimo wszelkich kontrowersji materiał dokumentalny y, przygotowany dla H B O Max z okazji dwudziestolecia Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego, mowa o filmie, spotkał się z wielkim zainteresowaniem. Ludzie oglądali ten program, gdzie gwiazdy Harry'ego Pottera spotykały się i rozmawiały, wspominane były te wszystkie rzeczy związane z produkcją. Spotkało się to z wielkim zainteresowaniem, ludzie uwielbiali to, no nie jednemu łezka poleciała. Wobec czego można byłoby stwierdzić, że ta główna stara obsada, tym bardziej, że też jasno odcina się od obecnych twierdzeń Rowling, mogłaby przywrócić Harry'emu Potterowi życie. Tyle tylko, że jest problem, nie wszyscy chcieliby wrócić do swoich dawnych ról. No choćby Daniel Radcliffe wypowiedział się dość jednoznacznie, że nie zamierza zagrać więcej Harry'ego Pottera, a przynajmniej nie w ciągu najbliższych chyba kilkudziesięciu lat. Ale tak, taki rozwój marki miałby sens. Tylko teraz pytanie, w jakim kierunku, bo na pewno nie uznałbym dobrego kierunku, yy, za dobry kierunek ekranizacji Harry'ego Pottera i Przeklętego Dziecka, czyli sztuki teatralnej, której scenariusz jest fatalny i robi jeszcze więcej dziur fabularnych niż Fantastyczne zwierzęta. Więc tak, tego nie widzę. Może jakaś inna, niezależna kontynu- kontynuacja? Być może. Z drugiej strony wiele razy mówiło się o tym, jak to byśmy chcieli zobaczyć jakieś seriale osadzone w świecie Harry'ego Pottera, może historię Huncwotów, może jakąś historię Snape'a, jakieś inne opowieści o innych bohaterach. Też trudno mi stwierdzić, by dziś miało to większy sens. Bo uważam przede wszystkim, że z Harrym Potterem problem polega na tym, że to była uwielbiana marka i w dwa tysiące jedenastym wszyscy płakali, kiedy wychodził ostatni film, kiedy cała obsada była ukochana, kiedy Rowling była ukochana, kiedy Warner, no, był takim synonimem dobrego wujka, który daje nam radość. Dziś no jednak i Rowling, i Warner mają bardzo, bardzo kiepski czas i generalnie są mieszani z błotem z powodu tych czy innych decyzji i czy wypowiedzi. Wobec czego ja bym powiedział raczej, że dziś ważne byłoby stłumienie tego wszystkiego. Zamknięcie na tę chwilę marki Harry'ego Pottera i powrót na przykład za dziesięć piętnaście lat do tego. Dlaczego? No zobaczcie, zobaczcie jak to jest. Niezależnie od tego, jak postrzegamy filmy, które stały się kultowymi, czy ich kontynuacje, które często są dużo gorsze. Patrz Park Jurajski. Jeżeli to wraca po dekadach, Tłumnie uderzamy do kin. Patrzcie, Jurassic World. Film, który sam w sobie no, jest bardzo, bardzo średni i tylko zżyna z tej pierwotnej trylogii. Jest hitem, po prostu hitem w kinach, a powrót w ogóle tych starych bohaterów i odtwórców ich ról stał się wielką przyczyną radości. I tak, sentymenty to jest coś, co nami kieruje. Sentymenty, kiedy my nie pamiętamy o tym, co było złe, ale po prostu w sercach zostaje to, co nas kształtowało, coś, co nam się podobało. I nie inaczej byłoby z Harrym Potterem. Dlatego na chwilę obecną ja nie widzę żadnej możliwości rozwoju Harry'ego Pottera w żadnym dobrym kierunku, bo ta czy inna inicjatywa ciągle będzie musiała się liczyć z tym, że będzie y, wciągana do tego dyskursu, do dyskursu na temat Warnera i jego postępowania, do dwulicowości, hipokryzji, jak i Rowling i tych wszystkich afer, które toczą się wokół. Nie od dziś wiadomo, że w Hollywood, zanim zaczniesz robić coś nowego, musisz wyciszyć aferę. Afera musi przejść do przeszłości, wtedy można zaliczyć nowy start. I taki start ja widzę też w kontekście Harry'ego Pottera. Nie dziś, nie za rok, nie za dwa, ale przynajmniej za dziesięć lat, kiedy my stęsknimy się bardziej za tą franczyzą. Bo wydaje mi się w ogóle, że Fantastyczne zwierzęta pojawiły się za szybko. Gdyby ta seria trafiła do kin za pięć lat przynajmniej, kiedy my moglibyśmy się stęsknić za tym światem bardziej, naprawdę bardzo, to może wtedy odniosłaby większy sukces. Bo zobaczcie, w dwa tysiące jedenastym wychodzi ostatni Harry Potter, a w dwa tysiące piętnastym czy tam szesnastym Fantastyczne zwierzęta. Ta przerwa była za krótka. Pokazuje to kino klasyczne, że ta przerwa musi wynosić kilkadziesiąt lat. Patrzcie Gwiezdne Wojny, patrzcie Park Jurajski. Zobaczcie też na Spidermana, gdzie w ostatnim filmie spotkało się trzech Spidermanów, trzech odtwórców roli Spidermana w tej samej kultowej roli, kiedy te uniwersa na siebie się naszły. To są dzisiejsze zagrywki, które przyciągają tłumy do kin i ja nie wątpię, że Warner bardzo by chciał mieć w swojej obsadzie kolejnego potencjalnego hitu o Harrym od twórców głównych ról, czyli Harry'ego, Rona, Hermione, żeby oni na nowo weszli w tamte buty, żeby na nowo stali się Harrym, Ronem i Hermioną. Tak, to niewątpliwie byłaby największa szansa na sukces, ale nadal zastanawiam się, czy nie jest to za szybko. Uważam osobiście, że tak. Więc reasumując, według mnie Fantastyczne zwierzęta są skończone i dalsze ciągnięcie tej serii to jest jedynie przedłużanie smętnej i brzydkiej agonii. Powiedzmy to sobie wprost, lepiej skończyć teraz, niż doprowadzić ten projekt do jeszcze większego dna niż jest. Z drugiej strony dziedzictwo Hogwartu budzące największą nadzieję, aczkolwiek no, wiele jest tu niewiadomych, czy gra da radę pod kątem fabularnym, czy nie zburzy znowu świata, czy będzie wierna kanonowi Harry'ego Pottera, nie wprowadzając rzeczy, które mogłyby ten kanon zaburzyć.
Przed grą sytuacja jest prostsza, bo od ostatniej gry o Harrym Potterze, takiej prawilnej, czyli od Harry'ego Pottera Insygniów Śmierci, część druga, minęło lat gdzieś jedenaście. jedenaście lat. W dwa tysiące jedenastym razem z filmem wyszła gra, przy czym gra była bardzo, bardzo kiepska. Ostatnia udana gra z Harry'ego Pottera, czyli Harry Potter i Zakon Feniksa, liczy sobie już lat piętnaście, wobec czego no, dziedzictwo Hogwartu ma szansę wbić się w sentymenty i trafić do serc graczy, graczy, którzy od lat nie mieli takiej możliwości. Natomiast jeżeli chodzi o kino, film, dziś najprędzej widziałbym jakiś serial. Coś, co możemy obejrzeć w zaciszu domowym, coś, co nie wymagałoby po prostu pójścia przez nas do kina i wydawania dodatkowych pieniędzy. Ale ciekaw jestem, jaka jest wasza opinia. Ja na tę chwilę uważam, że jedynym ratunkiem dla Harry'ego Pottera jest przerwa. Przerwa, wyciszenie skandali, zapomnienie o tym, co jest i powrót, kiedy faktycznie przyjdzie do głowy jakiś ciekawszy pomysł, albo kiedy po prostu czas zaleczy wszystkie rany. Ale dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie i co w obrębie Harry'ego Pottera chcielibyście obejrzeć. Czy to jako film kinowy, czy to jako serial. Jestem bardzo ciekaw waszych opinii. Trzymajcie się. Hej!